W życiu każdej firmy są momenty celebracji i takim momentem może być właśnie każdy kolejny rok działalności na rynku. Krajowy Rejestr Długów właśnie celebruje swoją dwudziestą rocznicę, dlatego w dzisiejszym podcaście Trzy słowa o biznesie porozmawiamy o funkcjonowaniu K R D na przestrzeni lat. Trzy słowa o biznesie, czyli wszystko, czego nie wiesz, a chciałbyś się dowiedzieć o prowadzeniu firmy. Naszym dzisiejszym gościem jest Adam Łącki, prezes zarządu Krajowego Rejestru Długów. Osoba, która na co dzień nie tylko zarządza sporym zespołem osób, ale również od podszewki zna wszystko, co się dzieje w firmie. I w dniu dzisiejszym postaram się tą wiedzę troszeczkę wykorzystać, żeby uzyskać jak najwięcej informacji na temat tego, co tutaj w tej firmie wydarzyło się na przestrzeni lat. Witam Ciebie, Adamie, bardzo serdecznie.
Dzień dobry, Maćku, witam.
Krajowy Rejestr Długów powstał już dwadzieścia lat temu i funkcjonuje świetnie na rynku do tej pory, co potwierdza znajomość marki wśród konsumentów i przedsiębiorców. Przedsiębiorcy znają, rozpoznają markę Krajowego Rejestru Długów na poziomie siedemdziesiąt osiem procent, konsumenci natomiast aż siedemdziesiąt cztery procent. Chciałbym natomiast na początku zapytać, czym jest tak naprawdę K R D, albo może bardziej przypomnieć o tym, czym jest K R D, jakbyś mógł to zrobić i po co powstał tak naprawdę?
Zacznijmy od tego, że Krajowy Rejestr Długów, Biuro Informacji Gospodarczej, pierwsze Biuro Informacji Gospodarczej w kraju, zaczęło swoją działalność operacyjną dokładnie czwartego sierpnia dwa tysiące trzeciego roku. Zostało powołane do życia na podstawie ustawy o udostępnianiu informacji gospodarczych i wymianie danych gospodarczych. To były takie czasy, mówię tutaj o tych latach dwa tysiące jeden, dwa tysiące dwa, kiedy w polskiej gospodarce mieliśmy do czynienia z bardzo dużymi zatorami płatniczymi, kiedy upadało wiele przedsiębiorstw, a tak naprawdę ci polscy przedsiębiorcy nie mieli żadnej ochrony przed nierzetelnymi kontrahentami. I Biuro Informacji Gospodarczej, jakim jest Krajowy Rejestr Długów, zostało powołane właśnie po to, żeby umożliwić polskim przedsiębiorcom weryfikację wiarygodności płatniczej swoich kontrahentów, którym sprzedają towar czy usługę z odroczonym terminem płatności. Oczywiście te początki wyglądały trochę inaczej. Nie byliśmy od razu instytucją, która dysponowała dużą wiedzą czy dużą liczbą informacji, z której mogliby korzystać przedsiębiorcy, ale Byliśmy instytucją, która była swego rodzaju od samego początku takim narzędziem quasi-windykacyjnym, ponieważ te firmy, czy ci konsumenci, którzy zostawali, zostali wpisani do Krajowego Rejestru Długów, w pewien sposób tracili swoją wiarygodność płatniczą na szerokim rynku, bo coraz więcej też firm zaczynało z Krajowego Rejestru Długów korzystać, nie tylko dopisując dłużników, ale także i pobierając te informacje z bazy. I takim naszym pierwszym hasłem, które było bardzo popularne w tamtym czasie, było hasło utrudniamy życie dłużnikom. Czyli jasny przekaz, jeżeli będziesz wpisany do Krajowego Rejestru Długów, to no, niestety możesz mieć problemy w normalnym funkcjonowaniu w rynku. I żeby przełożyć to już na, na konkretne działania, to osoby, które, czy firmy, które były wpisane i nadal są, bo to nadal ten sam proces trwa, do Krajowego Rejestru Długów, tracą wiarygodność płatniczą w oczach swoich przyszłych kontrahentów. Czyli jeżeli przedsiębiorca podejmuje współpracę i weryfikuje takiego swojego przyszłego kontrahenta w bazie i jest on tam wpisany, to zgodnie z zapisem ustawy może mu odmówić sprzedaży towaru z odroczonym terminem zapłaty, może mu odmówić wykonania usługi, albo może ją zaproponować, czy tę sprzedaż, czy tę usługę na zupełnie innych, gorszych warunkach. Dlatego w takim, w takiej sytuacji lepszym rozwiązaniem jest sprzedaż za gotówkę, po to, żeby nie podejmować zbędnego ryzyka, sprzedając komuś, kto już innemu nie zapłacił. Wracając do tamtych czasów, do roku dwa tysiące drugiego, dwa tysiące trzeciego, istniały już wtedy w internecie tak zwane listy dłużników, ale one były niewiarygodne i one nie były w żaden sposób regulowane, więc nie stanowiły wartości takiej powszechnej. Natomiast Krajowy Rejestr Długów, jak wspomniałem od samego początku, regulowany ustawą, ma też pewne obowiązki do spełnienia wobec swoich klientów, wobec osób, z którymi współpracuje i wobec ustawy. Więc podstawową rzeczą to jest zawarcie pisemnej umowy z firmą, która chce z Krajowym Rejestrem Długów współpracować.
Czyli nie ma tutaj takiej swobody zawierania umowy, musi być ta forma pisemna.
Tak, musi być ta forma pisemna, ponieważ to wierzyciel, czyli nasz klient, bierze odpowiedzialność za wpisy, które dokonuje do bazy Krajowego Rejestru Długów, a te wpisy to są informacje o zaległych płatnościach wynikających czy to z niezapłaconej umowy, czy z niezapłaconych rat kredytowych czy leasingowych, bo współpracuje z nami praktycznie cały rynek.
Więc ten wierzyciel musi być dos- doskonale zidentyfikowany i znany nam jako, jako biuru. Z drugiej strony ta osoba, która jest weryfikowana w Krajowym Rejestrze Długów, czy też firma, też może się o tym dowiedzieć z tak zwanego rejestru zapytań i wtedy otrzymuje informację, kto pobierał te informacje o nim i w jakim zakresie. Więc to zostało uregulowane bardzo dokładnie zapisami ustawy i ten, nie ma tutaj mowy o jakiejś anonimowości, po to właśnie, by wierzyciel no, jakby dodatkowo był zmobilizowany do tego, że bierze na siebie pełną odpowiedzialność za dokonany wpis i nie może mieć tutaj miejsca wpis przypadkowy czy wpis złośliwy, bo i z takimi rzeczami mieliśmy wcześniej do czynienia, kiedy ten rynek jeszcze nie był w żaden sposób regulowany.
Czyli nie jest to tak jak e, przypadkowe opinie w internecie, tylko faktycznie prawdziwa, rzetelna informacja odzwierciedlająca e, to, co się e, wydarzyło na rynku.
Dokładnie tak i mm, tak jak wspomniałem na początku, byliśmy przede wszystkim mm, postrzegani jako instytucja, która pozwala szybciej odzyskać wierzytelności. Natomiast z biegiem czasu zaczę-, zaczęliśmy przekształcać się w coraz większą bazę informacji, w związku z czym mogliśmy spełniać ten warunek no, pełnienia roli źródła informacji, która chroni przedsiębiorcę przed nierzetelnym kontrahentem.
No tak właśnie tutaj chciałbym dopytać, bo powiedziałeś o tym haśle, które dzisiaj przypomniało, że utrudniamy życie, życie dłużnikom. No i czy to jest faktycznie tak, że to K R D jest taką trochę inną windykacją?
Krajowy Rejestr Długów pełni swego rodzaju podwójną rolę. Ta pierwsza to jest no, pełnienie roli takiego narzędzia quasi-windykacyjnego, czyli ta firma czy ta osoba, która zostaje wpisana do Krajowego Rejestru Długów, tracąc swoją wiarygodność na rynku, no jest w ten sposób niejako przymuszana do tego, żeby szybciej spłacić zaległe należności swojemu wierzycielowi. Oczywiście wraz z biegiem lat tych informacji gospodarczych, bo te, te wpisane długi konsumentów czy przedsiębiorców nazywane są informacjami gospodarczymi, negatywnymi informacjami gospodarczymi i tych informacji zaczynało nam no, przybywać w sposób, można powiedzieć, lawinowy z roku na rok. W związku z tym staliśmy się cenną bazą danych, gdzie można było zweryfikować wiarygodność płatniczą czy konsumenta, czy przedsiębiorcy. W związku z czym staliśmy się narzędziem takim, które pozwalało Ustrzec się przed nierzetelnym kontrahentem. Jeżeli spojrzymy tak na, na to, jak zaczynało przyrastać informacji gospodarczej, tak zaczynało nam też przyrastać klientów, konsum-, klientów, którzy korzystali z tej informacji. Przede wszystkim od samego początku były to duże firmy, czyli na przykład banki, firmy leasingowe, firmy telekomunikacyjne, które bardzo skrupulatnie weryfikują swoich kontrahentów, swoich klientów, zanim sprzedadzą im towar czy usługę. W związku z czym e, można powiedzieć, że ta weryfikacja w Krajowym Rejestrze Długów stała się taką e, no, procedurą e, dnia codziennego w tych dużych e, firmach.
To ja tutaj jeszcze tak skorzystam z okazji i dopytam, bo dochodzą do mnie takie opinie czasami, że właśnie te duże firmy często sprawdzają i jest to u nich taka stała praktyka. Natomiast w tych mniejszych firmach, mikro, małe, średnie przedsiębiorstwa, niekoniecznie tak podchodzą do tego tematu jak duże firmy i raczej spotykam się z opinią, że sprawdzanie może nie być dobrze odbierane. Czy to jest słuszne podejście?
Od razu powiem, że nie jest to słuszne podejście, ale mamy do czynienia rzeczywiście z, z takim zachowaniem, szczególnie wśród małych, średnich przedsiębiorców, którzy uważają, że no nie należy, że jest to wręcz niegrzeczne, żeby sprawdzać, weryfikować swojego kontrahenta. Ale tutaj trzeba spojrzeć na to w drugi sposób. Podejmują duże ryzyko, bo mm, wiemy też, że no, małe, średnie przedsiębiorstwa mają bardzo często ym, ograniczone zasoby finansowe, w związku z czym łatwo im stracić płynność, a w ten sposób narażają się dodatkowo na mm, nie, nierzetelnych kontrahentów, jeżeli ich nie weryfikują. Poza tym tutaj chodzi też o mm, takie spojrzenie szersze na swoją działalność, bo oni też muszą zapłacić komuś rachunki, należności za faktury, które im zostały wystawione, w związku z czym no, są niejako do tego zobowiązani, bo jeżeli tego nie zrobią, to w ten sposób właśnie powstają zatory płatnicze. Po drugie, muszą wypłacić pensje swoim pracownikom, więc też trzeba tutaj myśleć w sposób taki bardziej, bym powiedział, elastyczny. Natomiast rzeczywiście przez te wiele, wiele lat, bo to już dwadzieścia lat minęło, nadal jeszcze nie wszyscy korzystają z tej weryfikacji przed zawarciem nowego kontraktu. Jeżeli już korzystają, to właśnie przy dużych jakichś sprzedażach większej wartości, ewentualnie weryfikują kontrahenta na samym początku, a potem już jakby zapominają o tej weryfikacji w trakcie trwania umowy, co też jest błędem, bo bardzo często ci stali kontrahenci w pewnym momencie tracą swoją płynność finansową i przestają nam płacić. Gdybyśmy ich weryfikowali na bieżąco, wiedzielibyśmy o tym, moglibyśmy podjąć jakieś środki zapobiegawcze.
Czyli warto nie tylko sprawdzać, zanim zaczniemy współpracę, ale również pilnować tych, z którymi współpracujemy.
Tak, warto jest monitorować, bo tu już nie, mówimy nawet nie o takim weryfiko-, takiej weryfikacji przy każdej sprzedaży, ale też dysponujemy taką usługą, która się nazywa monitoringiem i wtedy na bieżąco możemy obserwować, jak płatniczo zachowuje się ten klient, no, który jest naszym kontrahentem.
K R D to wysoka rozpoznawalność marki na rynku. Tak jak wspominałem na początku, siedemdziesiąt cztery procent konsumentów rozpoznaje K R D, siedemdziesiąt osiem procent przedsiębiorców, czyli naprawdę wysoka rozpoznawalność marki. Natomiast moje pytanie, jak to się ma tak naprawdę do tego, co zyskuje klient, ta rozpoznawalność marki?
Tu odpowiem tak. Otóż ta wysoka rozpoznawalność marki jest bardzo dobrze postrzegana przez ogół rynku, ponieważ jeżeli marka jest znana, jeżeli znane są jeszcze konsekwencje w sytuacji, jeżeli ten dłużnik zostanie wpisany do Krajowego Rejestru Długów, który jest tą marką, jak wspomnieliśmy, znaną, rozpoznawalną, no to ma to zupełnie inne przełożenie na chociażby skuteczność spłaty, która od samego początku, można powiedzieć, była wysoka, bo już w pierwszych latach tylko po wysłaniu wezwania do zapłaty z informacją o tym, że ten konsument czy ta firma może zostać wpisana do Krajowego Rejestru Długów, ta spłata następowała, ta spłata wynosiła około pięćdziesiąt osiem procent, czy ta skuteczność około pięćdziesiąt osiem procent, więc było to dużo. W tej chwili, według naszych ostatnich badań, jeżeli rozmawiamy z przedsiębiorcami i konsumentami, to siedemdziesiąt procent konsumentów deklaruje, że woli zapłacić najpierw te zobowiązania do tych firm, które są klientem Krajowego Rejestru Długów, niż tym pozostałym. Czyli jesteśmy tutaj jakby w priorytecie.
Czyli jak będę klientem K R D, to mam większą szansę, że jednak mi zapłacą.
Nie, jeżeli, jeżeli mam komuś nie zapłacić, to wolę zapłacić, nie zapłacić temu, kto z K R D nie korzysta, bo nie będę miał wtedy tych problemów, no, które są powszechnie znane. W ten sam sposób myśli sześćdziesiąt pięć procent przedsiębiorców, czyli jeżeli mają do wyboru faktury, które muszą zapłacić, no to te sześćdziesiąt pięć procent w pierwszej kolejności zapłaci tym firmom, które współpracują z Krajowym Rejestrem Długów. A skąd wiedzą, że to są firmy, które współpracują z nami? Otóż nasi klienci mają możliwość sygnowania swoich faktur informacją o tym, że współpracują z Krajowym Rejestrem Długów, Biurem Informacji Gospodarczej i w sytuacji, kiedy nie nastąpi zapłata, ta informacja o niezapłaconych zobowiązaniach zostanie przekazana do, do bazy K R D, więc jak się okazuje, jest to bardzo skuteczne.
Czyli ten aspekt windykacyjny nadal jest dość istotny, mocny. A powiedz mi, Adamie, czy w takim razie jesteś w stanie oszacować, ile klienci Krajowego Rejestru Długów odzyskali tych pieniędzy?
No, mogę powiedzieć to bardzo dokładnie, ponieważ to wynika z danych naszej bazy. Ale wrócę jeszcze do, do poprzedniego pytania, uzupełnię odpowiedź. Otóż sześćdziesiąt pięć procent przedsiębiorców ceni sobie przede wszystkim, jeżeli chodzi o usługi Krajowego Rejestru Długów, tę możliwość weryfikacji. Czyli jesteśmy już w zupełnie innym miejscu niż te dwadzieścia lat temu, a około czterdzieści trzy procent ceni sobie tę usługę, nazwijmy to quasi-windykacyjną. Wracając do kwoty odzyskanych należności dla naszych klientów, to przekroczyła ona sto pięćdziesiąt dwa miliardy złotych. To olbrzymia suma, żeby zobrazować to Tobie i Państwu. To jest mniej więcej pięć procent P K B z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Żeby może jeszcze bardziej obrazowo, ostatnio zamiarem rządu jest wybudowanie centralnego portu komunikacyjnego. Koszt takiego, takiej inwestycji to jest między trzydzieści pięć a czterdzieści miliardów złotych. Czyli możemy powiedzieć w przybliżeniu, że te pieniądze, że, czy za te pieniądze, które nasi klienci odzyskali za pomocą Krajowego Rejestru Długów, można byłoby wybudować no, cztery takie centralne porty komunikacyjne, więc jest to olbrzymia kwota. A dodam do tego, że przez te dwadzieścia lat Udzieliliśmy naszym klientom ponad trzysta siedemdziesiąt pięć milionów informacji. Więc jest to ta druga strona medalu, dzięki której to informacji nasi klienci zapewne mogli uniknąć wielu takich sytuacji, które mogłyby ich wprowadzić no, w trudne, w trudną sytuację finansową.
To w takim razie na zakończenie mam jeszcze jedno pytanie. Czy na przestrzeni tych dwudziestu lat było łatwo i jakie są plany na przyszłość?
No cóż, mogę odpowiedzieć, że łatwo nie było, ponieważ musieliśmy przystosowywać się do e, zmieniających się warunków e, w polskiej gospodarce, do zmieniającego się rynku. No ale staraliśmy się za tym nadążać i od samego początku byliśmy liderem wśród biur informacji gospodarczej w Polsce i tym liderem nadal pozostaliśmy. Jeżeli chodzi o przyszłość, no, uważam, że te zmiany będą następowały teraz jeszcze bardziej dynamicznie niż przez ostatnie dwadzieścia lat. Sądzę, że duża część naszej pracy będzie oparta już o osiągnięcia sztucznej inteligencji, ponieważ potra-, po-, pozwoli to jeszcze lepiej zabezpieczać naszych klientów przed, no, nie, przed różnymi zdarzeniami gospodarczymi.
Adamie, serdecznie Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Moim gościem był Adam Łącki, prezes zarządu Krajowego Rejestru Długów. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję Maćku. Dziękuję.